Dzień dobry, zapraszam na Grudziądzkie Informacje. W dniach 4 grudnia, 7 grudnia bieżącego roku na terenie Grudziądza na rynku głównym odbył się jarmark bożonarodzeniowy. Ulica Spichrzowa, chyba najdłuższa ulica grudziądzkiego Starego Miasta, została odpowiednio przyzdobiona na jarmark bożonarodzeniowy. Zresztą ulica Spichrzowa jest zawsze przyzdabiana na każdą okazję związaną z Grudziądzem, gdy odbywa się ona na Górze Zamkowej lub na rynku głównym. Gdy jednak przyjrzymy się dogłębniej ozdobom na ulicy Spichrzowej, wyglądają one nieco dziwnie. Moim zdaniem wyglądają one, jak byłyby to pozostałości różnych ozdóbek plastikowych z lata, w czasie którego ulica Spichrzowa także była pięknie przystrojona, po prostu obłożona świątecznymi bombkami i lampkami i także czerwoną wstążką, aby to wyglądało świątecznie. Na rynku głównym, centralnym miejscu obchodów jarmarku bożonarodzeniowego w Grudziądzu, została wystawiona choinka. Jak co roku jest ona dość spora, jak na realia Grudziądza, które jest miastem, którego populacja się zmniejsza. Na samej choince jest ozdoba w postaci lampek i prezentów. U górze bardzo ciekawie zbudowana gwiazda. Natomiast w Grudziądzu obecnie się znajdują dwie choinki bożonarodzeniowe. Jedna właśnie tutaj na rynku głównym, druga natomiast na skrzyżowaniu Sienkiewicza i Alei 23 Stycznia w okolicach, właściwie na Plantach. 7 grudnia w godzinach wieczornych odbył się na rynku głównym w Grudziądzu koncert, który był swoistym zakończeniem wielkim i hucznym jarmarku grudziądzkiego. Co ciekawe, grudziądzki jarmark trwa dość krótko, właśnie 4-7 grudnia. Natomiast na przykład wrocławski trwa od końcówki listopada aż do początku stycznia, więc jest o wiele dłuższy z tym grudziądzkim. Być może jest to związane z tym, że po pierwsze Grudziądz to mniejsze miasto, po drugie ma mniejsze fundusze, po drugie grudziądzki jarmark nie ma tak długiej tradycji jak wrocławski. Rada Miasta Grudziądza pracuje nad nowym podziałem dzielnic Grudziądza. Gdyby grudziądzkie dzielnice musiałyby ustawić status swojego istnienia na Facebooku, musieliby ustawić to skomplikowane, ponieważ istnieje jakaś mapa z podziałem Grudziądza, lecz nie wiem, skąd ona w ogóle się powstała. Drugie to jest, jak mieszkańcy nazywają jakiś obszar tak ogólnie, a trzecie to jest podział na grudziądzki budżet obywatelski. I ten obecny planowany podział dzielnicowy jest właśnie trochę podobny do tego GBO podziału dzielnicowego, ponieważ będą to dzielnice Mniszek, Mrząc, Strzemięcin, Chełmińskie, Kopernika, Śródmieście Południowe, Śródmieście Północne ze Starówką, Małe Tarpno, Owczarki, Wielkie Tarpno, Kuntersztyn, Tuszewo, Kawalerii Polskiej, Lotnisko, Węgrowo, Pastwiska, Rudnik. Jeżeli jakoś nie przeczytałem niechcąco, to ja bardzo przepraszam, nie zauważyłem w tym momencie.
Co ciekawe, lotnisko, które ogólnie jako osiedle nie jest zbyt duże, tutaj staje się największą dzielnicą Grudziądza, przez to, że administracyjnie pożarłoby Sadowo, okolice za dworcem głównym, a także las miejski, nie ten rudnicki. Ten rudnicki będzie należał do Rudnika, co ma oczywiście duży sens. W dalszym ciągu wiele mieszkańców, tym bardziej na stronach facebookowych, zadaje sobie pytanie, po co ten podział? Przecież funkcjonują podziały dla takie ogólne, społeczne, którzy sobie ustalili mieszkańcy i jak one będą stosowane? Czy będą tak jak w Warszawie z tabliczki z napisem na przykład ulica Sienkiewicza, Starówka i tym podobne, czy będzie to po prostu jakiś podział, który będzie sobie istniał, bo na przykład tak.